Witam Was wszystkich w trzynastym odcinku z Likana. E, Trochę mi nie było, ostatni odcinek pojawił się w sierpniu, a teraz mamy koniec kwietnia. E, Dlaczego? Ponieważ nie e, grałem chwilę w Metina, e, grałem sobie w Diablo. E, Był jeden sezon, drugi sezon, aktualnie mam bana za Turbo Hooda. Kto gra, ten wie, kto nie gra, ten może sobie wpisać w Google Turbo Hood e, Diablo trzy, to będzie wiedział, o co chodzi. Mm, raczej już do Diablo nie wrócę, także myślę, że odcinki będą y, teraz się częściej pojawiać. Obecnie na Likanie mam pięćdziesiąty piąty level, a poprzedni odcinek skończył się na czterdziestym drugim. Dlaczego? Ponieważ podczas tej przerwy jednak grałem trochę na Likanie i nagrywałem, lecz przez taki okres czasu format komputera był i tak dalej i niestety nie mam nagrane, co się działo pomiędzy tymi levelami. Yy, tak, pięćdziesiąty piąty level, mam wbite expa na Q, Q ciągle czytam. Yy, skille już są M sześć, purpura M sześć, tu już prawie M siedem, chyba jedno Q zostało, rozedrzeć mam na M dwa. I teraz będę wbijał wilczy dech, bo tego skilla dusza wilka w Indygo nie opłaca się totalnie do P V P, a wilczy dech bije więcej niż wilczy skok. Yy, czternasty level konia mam, myślę, że będę niedługo militara robił, może w następnym odcinku. Mm, co tu jeszcze? Yy, Expiłem, yy, po dwie grupki V dwa z takim E Q, daję radę, yy, po dwie grupki bić. Leciało tak po dwa, po trzy procent, przy późniejszych levelach po jeden procent i trochę tam P D ków poszło, tam mm, kasy zarabiałem dropiąc na metkach, y, na orkach na środku. Y, no i mam pięćdziesiąty piąty level i myślę, że już, y, na razie sobie zostaniemy chwilę na tym levelu. Kończymy ten przydługawy wstęp i otworzymy sobie teraz złote piłki, które dropiłem na ostatnim evencie. Właśnie odbywa się event z piłkami. Wczoraj dropiły przez sześć godzin i dzisiaj przez sześć godzin. Zostało pół godziny do końca eventu. Ja mam wydropione dwieście piłeczek. Ym, muszę teraz postaciami pierwsze levele tutaj gonić do M dwa i wymienić sobie te piłki na złote i myślę, że je otworzymy w tym odcinku. Zostało mi właśnie cztery minuty, więc wyrobiłem się prawie na styk. Mam dwadzieścia złotych piłek. Wiem, że bardziej by się opłacało je sprzedać, bo miałbym za nie gdzieś sto osiemdziesiąt K K łącznie. Ale otworzymy na potrzeby odcinka. No to lecimy. Bum. Autopota. Może się przydać, bo teraz to autołowe dodali. Gówno, gówno. O, Rada Pustelnika. Zawsze coś. No już patrząc po dropie, to <laughs> mogę to sprzedać. Uwaga. O, zmianka, dobra, już myślałem, że nic nie poleci. Ostatnia piłka.
No, taki drop taki sobie, jestem stratny, ale trudno. Może na następnym evencie już bym sprzedał, to wtedy się dorobię. Oczyściłem E Q, wystawiłem fasolki Zen po dwa i pół K K. Przyjechałem sobie tutaj na początek świątyni Fang, gdzie w poprzednich odcinkach zarabiałem na kopaniu rud, ponieważ mamy dopiero oddane dwa zęby orka, a potrzebuję kasy, żeby je kupić i oddawać. Sprzedałem te fasolki Zen, które miałem z złotych piłek, aktualnie mam siedemnaście i pół K K, a tutaj w sklepie widzę zęby orka po jeden cztery. Kupię i zacznę oddawać, oddawać do biologa. Zrobione. Widzę jeszcze tanie zęby orka po jeden przecinek trzy K K. Yy, mam do oddania jeszcze sześć, więc kupię sobie z cztery sztuki i myślę, że powinno starczyć do końca, bo zęby orka akurat ładnie przyjmuje. Trochę nakopałem tych rud, przyszedłem do M jeden sprzedać kumplowi zmiankę, która dropła nam ze złotych piłek. Yy, będziemy miksować yy, tarczy tytanów. Yy, uwaga. No, takie trochę słabe bony. dwadzieścia K K, także myślę, że zawsze trochę kasy na tego biologa już będzie. Tu sprzedam te rudy. Dobra, zapłacone. Pójdziemy sobie teraz przytopić K D. Mam na łącznie siedem prób. Trzy próby niebieskich łez. Powiodło się. Jeszcze dwie. Nie powiodło się. I ostatnia. Nie powiodło się. Ametyst jedna próba. Weszło. Kryształ jedna próba. Weszło. Białe złoto jedna próba. Weszło. Perła jedna próba. Weszło. I ostatnie trzy próby diamentu. Nie potrzeba K D na to. Nie weszło. Jeszcze dwie. Weszło. I weszło. Nieźle. Wszystkie przytopy poszły na shopa. Y, ostatnio dodali te trzeci i czwarty slot w ekwipunku. Jeden z nich jest za darmo. I pójdziemy właśnie zrobić teraz misję u dozorcy na zabicie y, wodza orków. To ja idę go znaleźć. Oddaję właśnie misję u dozorcy i otrzymałem na razie kwiat kaki i ta misja jest trochę dłuższa, żeby dostać y, rozszerzenie ekwipunku. Y, drugim bossem, który trzeba zabić, jest lodowy golem. Mm, w sumie to nie boss, tylko potwór. To idziemy. Mam wreszcie wodza orków. Ciężko go znaleźć, ponieważ dużo osób robi tą misję. Spróbujemy go zabić.
Wódz raczej schodzi i wypadła szkatułka, misja jest wykonana. Jestem na Sohan, tym razem nie ma problemu ze znalezieniem tych mobków, ich jest pełno. Yy, tylko mają one sześćdziesiąty szósty level i mam zabić ich aż pięć. Także zobaczymy, czy dam radę. Buffa sobie odpalę. E, nie, nie biją dosyć dużo, to zabiję tych pięć. Schodzą szybciutko pod ścianą. E, dobijam właśnie ostatnie dwa. Udało ci się pokonać, wróć raz do dozorcy. Jestem u dozorcy. Weź jako dowód korzeń Gango. I teraz chyba ostatnia misja. Zabicie Lorda Małp. Raczej nie mam szans z Lordem Małp. Tutaj ktoś ubił go już, ale te zwykłe małpy mnie po prostu zabijają. Także myślę, że tej misji w tym odcinku nie zakończymy, ale jakieś ulepsze eku się załatwi i zrobimy tą misję. To by było na tyle w tym odcinku. Jak macie jakieś propozycje, co mógł nagrać w następnym, to piszcie. Planuję porobić trochę misji, bo całem jeden mi miga. Dziękuję też Wam za dwieście pięćdziesiąt subów, które przybyło mi nie nagrywając żadnego filmiku przez te siedem miesięcy. Mam nadzieję, że się nie zawiedziecie i te odcinki będą już częstsze od dzisiaj. Także cześć.